Na Anarchii właśnie wystartował event halloweenowy. Z okazji tego zrobiłem ogromny opening anarchicznych dyń, w którym trafiłem masę eventówek i totemów ułaskawienia. A ta osoba wygrała anarchiczny klucz z poprzedniego odcinka. Jeżeli ty chcesz wygrać anarchiczną dynię, zostaw subika, łapkę w górę oraz skomentuj ten film. Siemano widzowie, widzimy się znowu na boksikach na Anarchii. Niedawno wystartował w ogóle event Halloween. No i co mogę wam powiedzieć? No jest to chyba najbardziej wyczekiwany event przeze mnie, w którym chciałem zdobyć no na pewno najnowsze przedmioty. Ogólnie tutaj mamy w ogóle całą nową strefę eventową. Mamy tutaj nową anarchiczną dynię, w której dodali w ogóle nowe fajne trzy przedmioty, nawet cztery, jeżeli można uznać jako te wampirze jabłka jako nową eventówkę. Tak samo wróciły pety ze starej edycji, które były, między innymi nietoperek i duszek. Duszek szczerze jest taki średni, ale ten nietoperek ma ogólnie swoje zalety, takie jak podwójny drop. Jest to połączenie takiego pudzianka, trochę biznesmenika oraz pancernika i pędzi wiatra nawet, więc jest to praktycznie cztery pety w jednym, więc bardzo polecam tego peta kupować i inwestować w niego, bo na pewno będzie bardzo oddawał ogólnie. I dodali, jak wiecie, nową księgę ułaskawienia, która moim zdaniem na boksie jest taka trochę średnia, jeżeli mamy totem ułaskawienia. No ale zawsze taka książka będzie takim, powiedzmy, tanim ułaskawieńcem dla jakichś Steve'ków na ich najlepsze, powiedzmy, miecze anarchiczne. Dodali tak samo nowy łuk Arcus Magnus, który już posiadam w swoim ekwipunku. Już jeden sobie zakupiłem. I tak samo dodali najważniejszą rzecz, co ogólnie najbardziej z niej jestem zadowolony i rzecz, która jest mi najbardziej potrzebna w dzisiejszym odcinku, czyli totem ułaskawienia. No tak samo widzowie, jak widzimy tutaj w epickiej dyni, tak samo mamy do trafienia tutaj wampirze jabłka oraz peta duszka. No i tutaj są inne jakieś gorsze rzeczy, tutaj sety trzydzieści dwa, a w anarchicznej dyni mamy najlepsze sety trzydzieści siedem i sety trzydzieści cztery. No i co widzowie, wydaje mi się, że to pora chyba pójść trochę pofarmić na strefie eventowej, no bo co, no trzeba chyba wyfarmić trochę tych dyń. No tutaj wymiana dyni na kredyty, jedna dynia to jest dwadzieścia tysięcy kredytów. Wydaje mi się, że jest to bardzo dużo i z rangą zobaczymy, ile będziemy w ogóle dostawać na strefie eventowej, obczaimy sobie. No i co? A właśnie, ja nie mam totemu ułaskawienia i na żółtej strefie stracimy itemy, więc może przydałoby się... Dobra, wiecie co widzowie? Na rynku na pewno będzie jakiś jeden ułaskawieniec. Ja do was wrócę, poprzeglądam chwilę ryneczek i zaraz wrócę do was, jak kupię sobie jeden totem ułaskawienia, bo nie mam totalnie żadnego, a nie chciałbym się wywalić między innymi z takim fajnym Excaliburem pięćdziesiąt procent. Więc widzimy się za jakiś moment. Dobra, mamy już w łapie ułaskawieńca, lecimy widzowie sobie na żółtą strefę. No i co? Zobaczymy, ile w ogóle nam z mobków będzie lecieć. Zobaczymy też, które mobki są najopłacalniejsze, bo ostatnim razem na evencie szkolnym za mobki dostawaliśmy tam chyba, nawet nie pamiętam jak ten event wyglądał w ogóle. czterdzieści kredytów dostajemy za wiedźmę. Jesteśmy na żółtej strefie, mamy rangę i mamy podwojone punkty, bo teraz event chyba trwa, taki jakby mini event.
Gdzie ogólnie są podwojone punkty. Za nie to P sto dwadzieścia kredytów. Ej, to jest naprawdę bardzo dużo. sto dwadzieścia kredytów za jednego peta, czyli tak naprawdę jeżeli ja bym sobie... O, tutaj mamy w ogóle skałeczkę, siedem minut do następnej skałki. Znając życie, no drop z tych skałek jest syfem, więc prawdopodobnie no nie opłaca się w ogóle ich farmić, a może jest coś w nich ciekawego. Dobra, my sobie tutaj wyjdziemy w ogóle na dwór, trochę pozwiedzałem w ogóle tą strefę samą, bardzo fajna w ogóle mi się ona wydaje, bo trochę sobie tutaj biegałem, nie ukrywam. czterdzieści osiem za takiego szczurka. Ej, szczerze, fajnie te kredyty lecą, jeżeli by tak cały czas leciały, bo w nocy tak samo te kredyty są zmniejszone i leci ich o wiele mniej po prostu. I farmienie w nocy jest mniej efektywne i szczerze praktycznie w ogóle się w nocy nie opłaca farmić, bo trochę farmiłem sobie po nockach i tak naprawdę nie jest to opłacalne. W dzień i do takich wcześniejszych godzin opłaca się farmić, później totalnie w ogóle. No i co ja mogę tutaj powiedzieć? No trochę kredytów ratuje z tych mobów, nie powiem, że nie. Co jest, jaka studnia w ogóle? Wolałbym tam nie wpaść, bo wyjście stamtąd byłoby naprawdę bardzo trudne. W ogóle odnośnie tych nowych perków eventowych są naprawdę bardzo fajne, na przykład taki double jump. Dwa razy klikamy sobie spację i co pięć sekund możemy sobie skoczyć. Adrenalinę tak samo sobie zakupiłem, czyli efekt, który daje nam permanentną siłę jeden na tej strefie eventowej. Tak samo mamy warp, tylko no slash warp, no, no widzowie, no nie działa. Jak ogólnie dużo rzeczy w tym evencie, które omówiłem właśnie, które rzeczy działają, które nie działają. Yy, właśnie między innymi ten warp w ogóle nie działa i trochę no, trochę średnie to jest, bo kurde niektórzy ludzie kupują te perki, tak jak ja kupiłem sobie i te perki dosłownie totalnie nic nam nie dają i no trochę moim zdaniem na minus ze strony eventu tego, że takie coś występuje, no ale cóż, no nic na to nie poradzimy. Co tutaj jeszcze trochę pozwiedzamy, ogólnie mapa mi się mega podoba, bo jest no naprawdę ma swój taki klimacik, mogę powiedzieć. Tak samo mamy tu jakieś podziemia. Ogólnie są jeszcze te N P C-ty nowe, których w ogóle totalnie nie sprawdzałem. Eee, nie wiem, co w ogóle za nie można dostać, bo sądzę, że no jest to coś niewartościowego praktycznie. Dla takich Steve'ków to może być to coś fajnego za uzbieranie tych wszystkich N P C-ów, ale uważam, że dla mnie to za dużo zachodu szczerze jest za bieganiem tymi mo... Co tu? Co tu robią? Co się tam dzieje w ogóle? Co jest? Doszliśmy, widzowie, w ogóle do miejsca, w którym e, respi się boss. Bossa już dzisiaj nie będzie, bo nagrywam to, widzowie, o godzinie dwudziestej drugiej. Nie będzie już tutaj bossa. Ale wrzucę wam tu, ogólnie też nie mam zamiaru chodzić na tego bossa, bo aktualnie zaraz wam przedstawię moment, w którym yy, no, ten boss dał mi trochę po kościach.
Meanwhile.
No i ma dwa tysiące H P.
Boss jest?
Leży jeden skibidi.
Ty, działa damage, działa damage!
Ej, on mnie zajebał na strzała, k***a, i łaskawieńca mi zbił. No, ogólnie nie wracajmy do tej sytuacji, tam się nic takiego nie wydarzyło. Mm. Mm. <laughs> Więc dlatego widzowie, ja nie chcę wybierać się na tą strefę, gdzie jest ten boss, bo uważam, że jest to totalnie bez sensu. Nic jeszcze z tego bossa, praktycznie z tego co słyszałem, nie dropi, dropi jakieś części trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, więc tak naprawdę no szkoda widzowie zachodu na to po prostu, żeby farmić na tego, przychodzić na tego bossa i mieć bardzo dużą szansę na to, żeby się wywalić, bo jeszcze na totemach dałoby się od niego wyrobić, gdyby się grało na totemy, ale tak naprawdę nie opłaca się totalnie na tego bossa iść, bo po prostu pierwsze imo to on one-tapuje każdego gracza, one-tapuje totem, a jeżeli masz totem ułaskawienia, to od razu cię wytepa na spawna i już bez, bez tego totemu ułaskawienia. Ja nie mogę tutaj trafić tego nietoperka nieszczęsnego. No i co? My sobie tutaj lecimy. M- Mówię, te dusze śmiesznie wyglądają, naprawdę bardzo śmiesznie wyglądają te dusze. My sobie tutaj jeszcze poobczajamy tą strefkę, co tutaj jest. Tu jest chyba zejście dalej to na dół, więc tam już nie ma chyba nic ciekawego. W ogóle nie wnikajcie yy, w te waypointy. Tych waypointów tutaj nie ma. Sobie pójdziemy tutaj na górę w ogóle, ale powiem tyle, że ta struktura ma totalny vibe strefy szkolnej. Ma taki vibe tej strefy szkolnej. O, tu jakiś Pawełek. Sobie Pawełka tutaj pobijemy chwilę. Ogólnie powiem tyle, są naprawdę warzywne hity. Jeżeli osoby będą się mnie pytać, czemu ja nie korzystam tutaj z lizaka, powiem tyle, że żadna eventówka na tej strefie nie działa. Żadna eventówka tutaj nie działa. Dosłownie nic. Jedyna rzecz, która tutaj działa na tej strefie, jest to sakiewka. Szczerze nie chce mi się gonić, jest to ziomek, który jest w i tak trzy trzy. Jest to totalna strata czasu po prostu, żeby go gonić. Jest to totalna strata czasu, żeby go gonić, nawet mi się nie chce tracić czasu na niego. Tutaj mamy jakieś oko w ogóle latające. Trochę mister Rari zajeżdża takie oko. No oczywiście te śmiecie z tego klanu zasranego T T dziewięć. Ogólnie ten klan jest tak przy***ny, że te ziomki z tego klanu latają za mną cały czas praktycznie. No i właśnie takie coś robią. Dosłownie, te goście latają za mną tylko po to, żeby mi chwilę bić knoka, po czym uciec. No i znowu biegnie do mnie ten Casti. No i co? No i co? No i no patrz, no nie, no nie wiem, co to ma być, ale okej. No tutaj widzę, że dużo jakichś tutaj ciekawych miejsc. W ogóle tu jakieś wejście na górę jest. Wejdźmy sobie tam, zobaczmy. O, w ogóle szczerze powiem, że na tej strefie to ja tylko biegałem po tym dworze. Tam tylko farmiłem te punkty i to tyle. I ogólnie, no powiem tyle, że długo się farmi te kredyty, naprawdę bardzo długo. Tu jest jakaś wieżyczka, na której jeszcze tu nie byłem. Ciekawe wygląda ta strefa ogólnie.
No i no patrzcie, no co, co oni robią, dosłownie. No i ziomki będą tak, za, ten ziomek będzie za mną tak biegał i będzie uciekał. No i jaki to jest sens, widzowie? Przez cały event właśnie tak wyglądało to, bo na żółtej strefie nie mogli wprowadzić takiego czegoś, żeby, nie wiem, moim zdaniem żółta strefa powinna być dla setów powiedzmy dwadzieścia dziewięć, które są w kicie G V P, bo na boksie to wygląda tak, że dosłownie ziomki grają w kicie gracz i gościa nie możecie za, za nic po prostu nie zabijecie go. Patrzcie, to jest gościu w secie dziewiętnaście z kita gracza, a patrzcie jaki ja mam Excalibur. Excalibur pięćdziesiąt, który ma wymaksowane kile. Ja gościa nie zabiję, bo są tak dziecięce dosłownie hity, że gościa sobie nie zabijecie po prostu. I to nie ma żadnego większego sensu takie bieganie na tej strefie, jeżeli dosłownie takie cwele cię gonią.
No, ogólnie widzę, nie wnikajcie, co się tu w ogóle działo. Ja to chciałem po prostu tylko wyjść za linię i wrócić na spawna.
Dobra widzowie, my sobie całą strefę tutaj oblecieliśmy, znowu te kastraty do mnie będą latać, próbowałem je hitnąć, nie wiem, im coś to totalnie nie wychodzi. Wziąłem, wywaliłem gościowi trzy kostki, bo dosłownie mnie to nie boli totalnie, bo mam tyle hajsu jak lodu. Wywaliłem mu trzy kostki, żeby ogarnęli się, ale <laughs> dalej mnie hitali. No ogólnie tutaj mamy jeszcze kolejne ogólnie umiejętności, które możemy sobie zakupić, na przykład objętość. Daje to niewrażliwość na negatywne efekty szkieletów i wiedźm. Tylko wiecie, że te właśnie śmieszne jest to, że macie taki perk, ale tak naprawdę te wiedźmy i te szkielety nic sobie nie robią. Mamy tutaj wszechobecność, no czyli te warpy, adrenalinka, siła jeden, no i ten double jump. Ten double jump jest chyba najważniejszym ogólnie efektem, jakie istnieją. No i co widzowie, my sobie opuścimy strefę. Ogólnie, co ja mogę wam widzowie powiedzieć? Trochę kredytów wyfarmiłem, sobie scoreboarda włączę, włączę w tym momencie, specjalnie nie włączałem go, co reward. Mamy dwieście dwadzieścia tysięcy. Ale jeszcze przed tym widzowie, no będziemy sobie na pewno trochę jeszcze polatamy sobie po mapie ogólnie, co ja mogę wam powiedzieć. Yy, jeszcze wam przy okazji wrzucę tak yy, klipy z ostatnich dni, jak sobie tam na bossa chodziłem ogólnie. Będę jakby mówił, że no dzisiaj skoczyłem, ale to tylko tak wiecie, na potrzeby filmu będzie to. No i co, my widzowie lecimy na klepę, sobie polatamy trochę, może ludzi pozabijamy, zobaczymy. No i co, no tutaj mamy jakiegoś, no uciekają od nas ludzie. Czy kogoś tu jeszcze spotkamy w ogóle o tej godzinie? Mamy godzinę dwudziestą trzecią, więc no tutaj jakiś Steve'ek jest.
Pyk, pyk, pyk. Dobra. Ziomeczek zabity. No i co, widzowie? Ja sobie może skoczę na bosika, tak przykładowo powiemy, na bosika. I będzie to, widzowie, klip z eventu, znaczy z eventu. Będzie to ostatni klip z ostatnich dni dosłownie, yy, który się wydarzył tutaj.
Bibo takła.
O, Kajserka!
Idę, czekaj, nie mogę podejść. Czekaj, bo on jest, on jest w tym głowie.
Mam go, na nielocie go mam.
Nie mam.
Masz?
Mam.
On żyje jeszcze ten boss?
Serek na trzech sercach!
O, mamo.
Zabiłem serka!
Zabiłeś?
Zabiłem serka to! Zwróciliście uwagę w ogóle, że Ojikaw napisał El Sakwa? To ja w tym momencie mówię El Totem dla Serka Wiejskiego. I oglądajcie tą historię do końca, bo to nie był koniec jej.
L.
Totem, totem, totem! No i po tej sytuacji, w której Serek Wiejski stracił totem ułaskawienia, widzowie, znaleźliśmy naprawdę mocną taktykę z łukami, która była naprawdę powalona, która wydarzyła się w majętnym miejscu obok tego brązowego drzewka, które wygląda jak dosłownie jakiś kloc, którego ktoś tu postawił. Dokładnie gdzieś w tym miejscu Serek Wiejski, po prostu <laughs> zobaczcie tego klipa, to było totalne złoto, które się tutaj wydarzyło. Były naprawdę jaja u nas na Discordzie. No i co? Moc łuków po prostu, no moc łuków. No i tyle.
Z łuku pizgajcie. Jak się zajmuje, to go z łuku pizgajcie.
Ale działa ten łuk, bo było na tym ekranie.
Jak to działa?
Czego?
Ej, chcę podział! Mam klipa! Mam klipa, on go z łuku i bardzo strzeliłem!
Ale
Ej, Oli! Dasz Excalibur,
Ej, paliście! Proszę was, chłopaki, teraz, nie?
To macie z niego! No i co? Ogólnie będziemy przechodzić sobie właśnie w tym momencie, widzowie, do samego openingu. Będzie to, no, dość gruby opening, nie powiem, że nie. W tym momencie, widzowie, sobie schowam praktycznie cały mój dotychczasowy ekwipunek do tego shulkera. No i zostaje nam tylko ekwipunek z samym ułaskawieńcem. No i co, widzowie? My lecimy sobie teraz pierwsze może zakupmy sobie trochę dyń z rynku, bo widziałem trochę tanich dyń na rynku. dwieście siedemdziesiąt pięć ka, dwieście siedemdziesiąt pięć, kolejne dwieście siedemdziesiąt pięć, kolejne dwieście siedemdziesiąt pięć, dwieście osiemdziesiąt, mamy jeszcze sześć milionów. I kupmy, ta za trzysta pięćdziesiąt już drogo jest, drogo, drogo. A, tu. Jeszcze to za trzysta jedną i jeszcze jedną. Czemu nie? Zostało nam, widzę, sześć milionów hajsu, dalej mamy top jeden. No i co? Przeszła pora chyba na wymianę naszych całych kredytów dotychczasowych, eventowych na same dynie. dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy.
Wszystkie kredyty nam widzowie tutaj schodzą do samego zera. osiemnaście dyń, jeszcze jedną epicką uda nam się odebrać. No i co? Ile dyń mamy w E C K? pięćdziesiąt osiem. Cały opening widzę będzie składał się aż z dokładnie w tym momencie przeliczając siedemdziesięciu sześciu dyń. Jest to moim zdaniem bardzo dużo dyń. E, równowartość takich dyń aktualnie, jeżeli na rynku bym chciał sobie je kupić, na to, że te dynie są warte tysiąc dziewięćset polskich złotych. Jest to naprawdę bardzo dużo pieniędzy. No i to, co byśmy naprawdę celowali w tym openingu z tego eventu halloweenowego, którego naprawdę katowałem go godzinami do farmienia tych dyń, to na pewno ułaskawieniec, przynajmniej jeden bym chciał trafić, ale znając moje szczęście, to jak dropnie już jeden, to już będzie naprawdę bardzo duże szczęście. Chciałbym trafić tak samo nowy łuk, ale to nie jest priorytet w tym openingu. Tak samo książkę ułaskawienia bym chciał trafić. Nie jakby jakoś na pierwszym miejscu nie chciałbym jej trafić, takim wiecie, najważniejszym celem nie jest ta księga ułaskawienia, bo uważam, że ona jest syfem, ale najważniejszy jest tu totem ułaskawienia, ale samą księgę tak bym przytulił i tak. No i co widzę? My sobie zlatujemy tu na dół i lecimy z samym openingiem. Lecimy z epickiej, wylatuje nam, no tutaj taki syf bym powiedział. Jeszcze dokupię sobie koksy w razie czego. Fajerwerk, fajerwerek trochę, jakbym przypadkowo wyleciał za mapę. I elytrę, żeby nie było, że ja jakimś magicznym sposobem sobie wylecę i dosłownie bym się wysypał. Sobie tutaj weźmiemy to. No i dobra, lecimy widzowie. Sobie odłożę tutaj to na tylny pasek i lecimy po kolei z openingiem dyni. Pierwsza, cztery wampirze jabłka. Druga, nietoperek, jest ok. Druga, trzecia, kilof, syf. Elytra, syf. Zmianki, syf. Znowu jabłka, syf. Znowu jabłka, syf. Dodatkowy drop, syf. Klata trzydzieści siedem, syf. Znowu jabłka, syf. Kilof, syf. Księga ułaskawienia. Pierwsza widzowie eventówka. Jest pierwsza eventówka. Lecimy kolejne. Mieczyk trzydzieści cztery, syf. Mieczyk trzydzieści cztery, syf. Zmianki, syf. Kolejne chyba zmianki, syf. Totem ułaskawienia. Mamy widzowie pierwszy totem ułaskawienia. Kolejny nietoperek. Buty trzydzieści siedem. Klatę trzydzieści cztery. Księgę dodatkowego dropu. Nie wiem co. Elytrę, kilof, buty, banie. Znowu syf leci nam widzowie.
Nie wiem, kilof, klata, buty, bania. Dobra, lecimy widzowie dalej, sobie odłożymy tutaj rzeczy z całego openingu. Pyk, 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 sobie to wszystko tutaj wlatuje. Lecimy widzowie dalej. Dodatkowy drop, bania, miecz, elytra. Kolejny nietoperek, bania, czek na dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Motyka, zmianki, odłamki. Duszek, mieczyk, galoty, kolejne zmianki, motyka, nie wiem co, zmianki, odłamki lub coś, co się stakuje. Kolejne zmianki, odłamki, duszek, znowu. Jezu, jaki syf leci z tego, widzowie. Koksy. Kolejny łaskawieniec, widzowie, drugi łaskawieniec nam wyleciał. Nie wiem co. Bania trzydzieści siedem. Kolejny łaskawieniec, widzowie, let's go! Już chyba trzeci nam wyleciał. Ga-, gacie trzydzieści cztery. Buty trzydzieści cztery. Coś, co się stakuje znowu. Elytra. Nie wiem co. Kolejny łaskawieniec, let's go! Dobra, let's go! Let's go! Czwarty łaskawieniec. Księga dodatkowego dropu. Lecimy widzowie sobie dalej. Muszę sobie odłożyć tutaj itemki z samego openingu. Lecimy sobie tutaj, opróżniamy. I ostatnie, widzowie, osiem książek nam zost-, y, osiem ogólnie, y, dyń nam zostało. Jeszcze sobie może jedną zakupimy tutaj z rynku, bo nam dropnął czek na hajsik. Lecimy. Kolejne wampirze jabłka. Stak odłamków. Buty. Dodatkowy drop. Klata. Jeszcze jedno łaskawieniec. Proszę bardzo, Peter. Podkręć ten drop. Niestety nie. Ale widzowie, opening, jeżeli mam ocenić w skali od jeden do dziesięciu, dałbym taką, kurde, szósteczkę, siódemeczkę. Bo jak na siedemdziesiąt dwie dynie, cztery ułaskawieńce, to nam średnio powiedzmy co dwadzieścia dyń wylatywał jeden ułaskawieniec. Jeżeli chodzi o pety, petów nam wyleciało dość sporo, bo samych nietoperków mamy cztery sztuki. Mamy jedną księgę ułaskawienia między innymi. Dużo motyk i innych rzeczy, które będę mógł sobie widzowie sprzedać za na pewno jakiś pieniążek. Dużo ogólnie innych przedmiotów, które mi się widzowie przydadzą. Więc co? Ja wam ogólnie widzowie dziękuję za oglądanie. Jest to naprawdę jeden z mocniejszych odcinków, który przyszykowałem dla was.
E, mam nadzieję, że docenicie go, zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Ogólnie tak samo chciałem was zaprosić na mojego nowego Discorda, czyli Olikowe Imperium, które będziecie mieli, do którego będziecie mieli link w opisie. Aktualnie odbywa się tam konkurs na jedną anarchiczną dynię dla jednego losowego, po prostu dla jednej losowej osoby, która jest na tym Discordzie. No i co? Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Dzięki, że byliście ze mną. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!